E, widzowie, wy też to słyszycie? Dzwoni do mnie telefon, ale kto może do mnie dzwonić o tej godzinie? Pyk, e, halo? E, kto dzwoni do mnie tutaj?
Halo, Majki, Majki, proszę, musisz mi pomóc!
Ej, to dzwoni Rumi! Ej, to dzwoni Rumi, Rumi z The Huntrix. Widzowie, musimy szybko do nich jechać, musimy im pomóc, tam się na pewno coś dzieje. O nie, o nie, jeżeli Rumi do mnie dzwoni, to faktycznie musi coś się wydarzyć, musi być bardzo dużo potworów. Widzowie, wyklikajcie szybko łapeczki, bo musicie przyspieszyć mi samochód tymi łapeczkami i musimy dziewczynom z The Huntrix szybko pomóc, bo zadzwoniła do mnie Rumi. E, a jak ona dzwoni, to naprawdę musi być źle. Dobra, jedziemy tutaj samochodzikiem, patrzcie, bam, bam, bam. Jak do nich dojechać najszybciej? Chyba tędy spróbujemy. Dobra, jedziemy tędy, bam, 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 szybko, szybko, szybko. E, tutaj jest ich wieża, dobra, nie widzę żadnych potworów, może one są tam na górze, ale widzowie, patrzcie tutaj, to jest sklep smajslow kropka p l, wbijacie koniecznie, bo tutaj są fajne zestawy szkolne, jest czarny plecak, niebieski plecak, niebieski taki zestaw e, z, z długopisami, z jakimiś notesami, z planem lekcji, wbijajcie koniecznie na smajslow kropka p l, a ja idę teraz do dziewczyn szybko, bo one tam, ciekawe co tam się dzieje, może te potwory zaatakowały ich domek tutaj, o nie, jeżeli im się coś stanie, to co wtedy, widzowie? Dobra, biegniemy na górę, szybko, szybko, szybko tutaj po schodach, bam, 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 bam. E, biegnę tutaj, dobra, wchodzimy, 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 wchodzimy. E, tutaj jest ich pokój, e, dziewczyny, e, coś, o, o, dobra, one mają jakieś tutaj dziwne pułapki. E, czekajcie, tutaj w ich pokoju ich nie ma, gdzie one mogą być, widzowie? Czekajcie, wejdę na górę, może są na wyższym piętrze tutaj. E, nie, nikogo tutaj nie widzę. Ej, tutaj jest wielki sklep smajslow kropka p l, dobra, ale zaraz, no, gdzie one są? Przecież, e, ej, Rumi, Rumi, widzę cię, jesteś tutaj, ej, Rumi. E, e, tu jestem, co się stało, Rumi?
Nie widzisz?
Gdzie są te potwory? Ja jestem gotowy.
A, bo ja tylko tak powiedziałam, bo chciałam, żebyś do mnie przyszedł.
A, tylko tak, tak odzwoniłaś, żebym do ciebie przyszedł, ale nie można mnie tak oszukiwać.
Tak.
Eee, ale zaraz, gdzie ja jestem?
O, cześć, Majki!
E, e, cześć Zoe, co ty tutaj robisz? Co tu się dzieje?
Eee, patrzę się.
Ale, ale co to? To są moje zdjęcia z serduszkami? Co?
Tak, podoba ci się, to jesteś ty, ja to zrobiłam dla ciebie.
E, ty to zrobiłaś, Rumi? Ale, ale dlaczego? Co tu w ogóle?
Patrz, Majki, patrz!
E, co, co to jest? E, czy to jest... Czy to jest redstone?
To buzia uśmiechnięta dla ciebie, bo ja się tak cieszę, jak ciebie widzę.
E, wow, to jest naprawdę bardzo fajne, Rumi, ale o, podoba mi się ten redstone. Wow, tutaj idzie sobie na górę i tu jest uśmiechnięta minka. Wow, to jest naprawdę super, Rumi, tylko e, dlaczego ty to wszystko zrobiłaś, co?
No bo no bo jesteś taki ładny <laughs> i w ogóle.
E, taki ładny, co widzowie, e, co ona mówi, a co jest w tych skrzynkach Rumi? E, zobaczę widzowie, tutaj są jakieś zdjęcia, e, tu jest... Ej, przecież to jestem ja na przystanku Rumi!
Tak.
E, a tutaj?
No, to jesteś ty, przystojny jesteś na tym zdjęciu, co?
Ej, widzowie, patrzcie, tutaj jestem ja w swojej pracowni. E, Rumi, co to w ogóle ma być? A tutaj w tych skrzynkach, co tutaj jest? Masz to zdjęcie? Ej, tutaj są kolejne dwa zdjęcia, widzowie, co na nich jest? Ej, to jestem też ja w swojej pracowni, ale czy ty robiłaś mi zdjęcia z okna, przez okno?
No, zdarzyło mi się parę razy.
E, co? Dobra, kolejne zdjęcie, trochę się boję, widzowie, zostawiacie łapeczki do góry, jeżeli chcecie je zobaczyć. E, ja się trochę boję, po co jej te wszystkie zdjęcia? Dobra, patrzymy na to zdjęcie, uwaga. To jestem ja w kuchni, patrzcie, tutaj mam ziemniaki, mam kiełbasę, mam cukinię, marchewkę, ale tu jestem ja, to jest najważniejsze. E, to jest bardzo dziwne, Rumi, czemu ty robisz mi zdjęcia takie?
No bo mi się podobasz i chciałem mieć trochę więcej pamiątek z tobą takich.
E, co? Ja się jej podobam, dlatego tutaj jestem taki umieśniony z serduszkami. E, tutaj jestem ja machający na Smilandii, tutaj jest dom Smileslowa, Patty, są serduszka.
No bo jesteś umiśniony.
E, tutaj są moje ubrania. A skąd ty masz moje ubrania? I to tyle moich ubrań.
A, pożyczyłam sobie, no bo, no bo to są takie ładne jak ty.
E, co? Ty byłaś w moim domku? Ej, widzowie, ona była w moim domku i ona wzięła moje ubrania. E, o, hamburgery i pizza. Kocham burgery i pizzę. Om, nom, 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 nom.
Wiem, wiem o tobie wszystko.
Mmm, ale dobre, nom, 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 wszystko zjem, wszystko, nom, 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 tak, uwielbiam.
A to jest twoje ulubione jedzenie.
Nom, nom, nom. Ej, zaraz, zaraz, zaraz! E, e, to jest bardzo, bardzo, bardzo dziwne. E, tutaj jest niebieski plecak, mój ulubiony. Ej, tak jak na smajslow kropka p l też jest niebieski plecak. Tu jest gitara niebieska, niebieskie, niebieskie sofy, żeby usiąść. E, Zoe, e, czy, czy ja się podobam Rumi?
Yy, tak? Powiem ci coś szczerze, okej?
E, tak, dobra, powiedz mi.
Ona się w tobie zakochała.
E, co, co, co? Ona się we mnie zakochała? E, widzowie, ona się we mnie zakochała. Rumi z The Huntrix się we mnie zakochała. Co? E, dobrze, że Zoe powiedziała, ona jest taka słodziutka, prawda? Widzowie, piszcie komentarze, że ona jest słodziutka, bo ona naprawdę jest słodziutka, ale e, Rumi, ja, e, ja nie wiem, co mam powiedzieć, bo to jest takie e, trochę, e, no, dziwne. E, wiesz co, może ja...
Czemu dziwne? Czemu tak mówisz?
E, ja, wiesz co, ja może pójdę do domu swojego, e, ale nie w tą, o nie, nie w tą stronę.
Nie no, czekaj na mnie, nie idź do domu.
E, nie w tą stronę poszedłem, wszedłem do pokoju, muszę stąd jakoś uciec.
O, zobacz, tutaj jest mikrofon, może zaśpiewam ci piosenkę, którą napisałam specjalnie dla ciebie.
E, wiesz co, nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja dzisiaj trochę słabo słyszę.
No chodź! Nie dyskutuj, chodź i słuchaj.
E, dobrze, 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 Rumi. O, no dla mnie piosenkę jakąś wymyśliła, dobra, no. E.
<clears throat> Czy ten mikrofon jest Włączony, czy mnie słychać?
E, tak, słychać cię, Rumi.
Uwaga, śpiewam dla ciebie piosenkę, ojej, jak się stresuję, hihi.
E, tak.
Uwaga, to zarapuję, nie umiem trochę, ale Zoe mnie uczyła.
Aha.
Majki, Majki, mój chaos na nogach, nawet jak się potknie ze sto razy na schodach, to jego uśmiech wszystko nam sprawia, bo Majki to skarb, choć ciągle rozrabia. <laughs>
Wow, ej, ej, ta piosenka była naprawdę bardzo dobra, widzowie, ale, ale to jest i tak bardzo dziwne, bo ona... O, ja się jej naprawdę tak podobam, że ona aż piosenkę dla mnie e, napisała. O, widzowie, co robić, co robić, co robić?
Podoba ci się?
E, e, tak, Rumi, podoba mi się ta piosenka. E, tak, tak, tak. O, zobacz, jaki piękny widok na Smilandię, popatrz. E, tam jest, e, o, napis Smilandia, są te tęcze.
Mhm. Tak jest piękny, ale nie tak piękny jak ty!
E, nie, może nie, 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 może aż tak piękny nie jest ten widok, e, znaczy, e, może ja nie jestem taki piękny. E, zobaczmy, widzowie, co tutaj dziewczyny jeszcze mają. O, proszę, patrz, Rumi, możesz tutaj e, na treningowej sali sobie poćwiczyć na przykład.
A może ty potrenujesz, a ja się popatrzę?
Eee, wiesz co, no ja nie jestem w to najlepszy, bo zobacz, ja skaczę i patrz i oj, nie mogę przeskoczyć, ja jestem w to naprawdę słaby.
Wow! Wow, ale skoczyłeś tutaj, widziałam!
Eee, e, tak, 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 ale nie, nie, niedobrze skoczyłem. O, zobacz, tutaj jest, jest lalka taka, o, patrz jak Zoe tam poszła szybko. E, tu jest ta lalka i patrz, bam, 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 oj, nie trafiam w tą lalkę niestety, aj, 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 aj.
A, bo tylko tak udajesz, ty się droczysz. Hejka, co robicie?
E, no właśnie, ja tutaj niby trening mam, ale zobacz, Zoe, jaki jestem słaby. O, nie mogę trafić tej lalki, trafiłem tam obok słupek.
No weź się postaraj, co ty robisz?
E, dobra, dobra, oj, e, Zoe.
Ej, weź go nie bij!
<laughs>
No dobra, spokojnie, no! No, uspokój się. Aha, taka jesteś wredna?
O, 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 ona, ona jest zazdrosna.
Tak, taka jestem! Co, będziesz się bić ze mną? Tak, będę, będę, będę!
Ej, dziewczyny, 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 ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. E, już, już spokojnie, nie, nie bijcie się e, o mnie. Ja tutaj e, właśnie ten trening tak robię sobie. E, dobrze, tutaj tarczę, tarczę. O!
Dobra, ja zostawiam was, na razie!
E, tak, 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 o, ja słyszę, słyszę potwory, one są obok mojego domku, wiesz co, Rumi, ja chyba sobie pójdę już, bo...
No, spadowa. Potwory? To ja tam pójdę i, i ci pomogę i załatwimy je razem.
E, nie, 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 to są takie, wiesz, słabe potwory, to tam ja mogę...
Nie, to bardzo dziwna rzecz, żeby powiedzieć tak.
Yy, nie, nie, posłuchaj, ja naprawdę pójdę sobie tutaj na dół teraz, widzowie, a żeby ona tylko za mną nie szła.
Dobra, to idę z tobą.
O nie, ona idzie ze mną. Yy, nie, Rumi, nie, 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 nie idź ze mną, nie idź ze mną, ja się tutaj ukryję za tą minką. O, o dobra, ukryłem się za tym, za tą uśmiechniętą minką na samym dole. O, o, ona mnie szuka, o, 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 o.
Gdzie jesteś? No mieliśmy pokonać razem potwory.
O, o, ona, e, potwory, tylko żeby mnie nie znalazła poważnie, bo ja nie wiem, co robić. Dobra, aj. Ej, nie ma jej, ona chyba została tam na górze. Uff, na całe szczęście jej nie ma tutaj nigdzie. O, jak dobrze. Mogę...
Majki, tutaj jesteś.
Eee, Rumi, e, co ty tutaj robisz, jak ty się tutaj znalazłaś?
No, no szukałam cię, bo sobie poszłeś i nie wiedziałam, gdzie byłaś.
E, tak, ja tutaj, wiesz co, ja zszedłem szybciej sobie, Rumi, to ja wracam do domu, bo faktycznie chyba te potwory gdzieś słyszę.
Może cię odprowadzę, bo to może być niebezpieczne, żebyś szedł sam.
E, nie, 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 ja sobie naprawdę poradzę, ja sobie pójdę tutaj na spacer, tak, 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 zobaczcie mi. E, tam jest, tam jest jakiś potwór, Rumi, spójrz.
Ojeju, Majki, zobacz, znalazłem kwiatu. O nie!
Wow, jakie on dźwięki wydaje, Rumi, ty musisz się nim zająć, a ja pójdę do domu, wiesz?
Nie, zostań tutaj, popatrz, jak z nim walczę.
E, dobrze, to wiesz co, to może ja ci pomogę, bo on jest taki wielki. Masz jakiś jeszcze miecz jeden dla mnie, jeżeli byś miał...
O, mogę ci dać taki sam, jak ja mam, wtedy będziemy do siebie pasować.
E, to nie jest może dobry pomysł, e, no dobra.
Chcesz tak? Masz, będziemy pasować do siebie.
E, dobra, mam miecz, widzowie. Wow, ten miecz jest taki super, patrzcie, on się świeci w ogóle, to jest zaklęty miecz. Patrzcie, jak skacze, bam! Wow, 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 ten miecz jest super.
Wow, Majki.
Bam, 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 bam i bije, dobra. O nie, ten potwór się zbliża, Rumi. Musimy go załatwić jakoś.
Tak, musimy go zaatakować.
Dobra, to szybko, patrz, celuję. Wow, on idzie! O nie, o nie, nie mogę go trafić, Rumi. Gdzie on ma słaby punkt?
A masz, a masz.
O, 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 dobra, dobra, bijemy go, bijemy go, dobra, trafiam, trafiam, trafiam. Wow, jak on warczy, jak on mruczy. E, wow, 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 wow.
Dawaj potworze.
Ej, on jest jakiś, ja nie, on jest taki jakby z endu, no nie, że jest taki czarny i nie można go trafiać w ogóle. E, próbuję, próbuję, próbuję. E, gdzie jest jego słaby punkt? Ten potwór jest jakiś dziwny, zmutowany, Rumi. Ej, trafiłem go.
Chyba na nóżkach. Bij w nóżki.
Ej, trafiam. Trafiam, trafiam. Ło, ej, on się zmniejszył, chyba ewoluował jakoś. O, dobra, dobra, ja go próbuję trafić teraz. Bam, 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 bam. A już...
Chyba słabnie.
Tak, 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 słabnie, słabnie, słabnie. A masz, potworze. Ej, ucieka, patrz, ucieka, ucieka, ucieka.
Nie daj mu uciec, wykończ go.
Nie dam mu uciec, nie dam, padaj, potworze. Jest, udało nam się, Rumi.
Padaj. Hurra!
Tak jest, hura, udało nam się pokonać potwora, udało nam się pokonać potwora.
Mhm.
Hura, widzowie, to dzięki wam go pokonaliśmy, juhu. E, a teraz, Rumi, ja będę, wiesz co, ja będę jechał do domu, zobacz, tutaj mam samochód. O, ja sobie pojadę.
Czekaj. O, jaki fajny samochód, ja też w niego wsiądę.
A, widzowie, ona weszła ze mną, spójrzcie, ona tutaj siedzi obok mnie. E, wiesz co, Rumi? E, bo ja będę jechał do domu już, bo ja idę spać, wiesz, jest e, godzina czternasta.
Mhm. Tak, razem pojedziemy do domu.
E, razem, ale to tutaj jest twój domek, a mój jest tam dalej, wiesz.
No wiem, no to jedź, pokaż mi swój domek.
E, ale ja nie mam nic ciekawego w domku, poważnie, ja tam, e, dobra, no to...
Na pewno masz. Nie kłóć się ze mną! Mam miecz! Nie będziesz się kłócił z kobietą, która ma miecz! Jedziesz!
E, dobra, widzowie, lepiej się nie kłócić faktycznie z kobietą, która ma miecz, bo to nie jest dobry pomysł na pewno. Dobra, jedźmy tutaj, bam, bam, bam. E, tu przejedźmy sobie przez mostek, o, tutaj skrótem. E, popatrz, Rumi, taka przejażdżka mała i ja, ja cię, wiesz, e, tutaj do domku mojego cię odstawię, a ja muszę jechać jeszcze na zakupy, e, wiesz, e, tam.
O, na zakupy!
Tak.
Uwielbiam zakupy!
E, w, Ona uwielbia zakupy, widzowie. O, co robić, co robić, co robić? E, wiesz co, Rumi, no to może... E, to po...
Pojedziemy razem, tak, to świetny pomysł.
A, ja, wiesz co, myślę, że już długo jeździliśmy razem, to może ja cię odstawię już do domku, co? Bo tu tyle czasu minęło i...
Obiecałeś mi zakupy?
E, tak, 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 obiecałem, ona ma ten miecz swój, ona lepiej walczy niż ja, widzowie. Dobra, no to okej, w porządku, Rumi, popatrz. Jesteśmy już tutaj, o, w galerii, e, na zakupach, o, co by tutaj, hmm...
Wow. Ale tu fajnie.
Tak, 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 tutaj jest super, e, jakby ją zgubić, widzowie, e, znaczy, e, jakby tutaj Rumi e, zadowolić. Popatrz, możemy sobie wejść tutaj na górę, tu jest jakiś sklep.
Może coś zjemy?
E, zjemy, e, wiesz co, no tutaj jest niby restauracja jakaś, ale nie wiem, czy ktoś tutaj pracuje w ogóle o tej godzinie, bo już jest późno, o, słońce jest tam na górze, ja się będę zaraz kładł spać, wiesz?
Uuu. No to może pójdziemy spać razem.
E, nie, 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 to na pewno, to na pewno jest zły pomysł. O nie, ona chce iść spać razem, widzowie, o nie, tylko nie to. E, słyszałem coś, co to był za dźwięk? E, e, o, ej, potwór tutaj jest, to on wydaje takie dźwięki.
Co jest?
E, musimy go pokonać, Rumi, szybko, szybko, szybko. E, to jest jak, jakiś żabo, to jest pół żaba, pół potwór, żabotwór.
Szybko, musimy go zabić.
A masz, a masz.
Bijcie żabotwora!
Ej, jak, jaką on ma twarz brzydką, o fu. O fu, ale mu śmierdzi z buzi bąkiem. A masz, a masz, a masz potworze, a masz, padaj.
Żabotworze!
E, musimy go pokonać, szybko, Rumi, szybko. E, patrz, dobrze. Tak, jest, udało nam się, Rumi, udało nam się, pokonaliśmy kolejnego potwora. E, tak, teraz możesz na pewno wracać do siebie do domu, a ja do siebie już.
No co ty, jest tutaj tak niebezpiecznie, muszę cię bronić. To może chodźmy coś zjeść do maka?
E, do maka, wiesz co, ja, ja w domu mam dużo jedzenia, może z...
No chodź, ja stawiam.
E, no dobra, no lubię burgery zjeść, to to mogę zjeść, ale taki jestem, o, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo ktoś może pomyśleć, że jesteśmy parą, a nie jesteśmy parą, widzowie. E, e, dzień dobry, to może e, jakiś stolik wybierzemy, może tutaj.
Dobry, dobry.
Tak, tutaj.
O, patrzcie, pan sprzedawca, no tak, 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 tak.
O! To może zamówisz mi coś dobrego?
E, z, zamówić, tak, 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 tak. E, dzień dobry. E, pan Kaczka, ja nie rozumiem trochę po kaczkowemu, wiesz?
Dobry, dobry.
No jak to nie, przecież jesteś taki mądry.
E, dobra. E, kwi, wi, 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 wi. E, ko... E, tak, tak, tak. E, koko, koko, ko, koko, burger. E...
Ej, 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 ja też umiem normalnemu.
A, po normalnemu on mówi, uf, całe szczęście. E, to tak, to poproszę e, frytki, e, hamburgera E, I poproszę, e, macie kapustę?
Mhm, tak. Dobra. Yy, będzie.
E, to jeszcze kapusta.
Dobra, będzie.
E, I dla koleżanki będzie...
Dobra.
E,
Dla koleżanki? Ej, ale wy tak ładnie wyglądacie, nie jesteście parą?
e, nie, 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 nie jesteśmy parą, to na pewno nie, nie, my nie jesteśmy parą, nie, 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 gdzie?
To nie.
Ale wy tak ślicznie wyglądacie.
No właśnie, słyszałeś kurczaka?
E, co pan mówi? Nie, nie, nie. E, nie, nie, jest, nie jesteśmy parą. O nie, on się denerwuje też, pan Kurczak. Nie, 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 nie jesteśmy parą, to jest moja koleżanka.
No jak to nie, no?
Eee, nie, Rumi, nie, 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 nie bądź taka smutna. Ja tutaj, wiesz, e, ja żartowałem.
Mi się tak podoba.
Ja żartowałem tylko, tak, tak, tak.
Dobra, i to już chwilka, zaraz będzie. Proszę usiąść, zaraz przyniosę.
Tak jest, dobra. O, chodź, Rumi, usiądź.
I pół kilo ryżu.
O, i pół kilo ryżu, no tak, bo one lubią jeść ryż, widzowie. E, może zjemy na stojąco, wiesz, tak na szybko, bo ja będę musiał zaraz uciekać do domu, Rumi. O, dzień dobry, już, już zupę. O, patrzcie, tutaj mamy. O, ile rzeczy, patrzcie, dostałem...
Mmm, ale dobre.
Mm, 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 dostałem nawet inne rzeczy. O, mm, ale dobre, mniam, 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 mniam. O, proszę, to jest ryż dla ciebie, worek ryżu, bo tyle chciałaś. O, tak, mniam, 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 tutaj se zjem, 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 mniam, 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 odłożę.
Tak. Oj, twoja pomidorowa.
O, i moja pomidorowa. Mmm, ale pyszna pomidorowa, tak, tak, tak. Dobra, Rumi, wiesz co, ja już będę wracał do domu e, powoli. E, tak.
No to czekaj, pójdziemy razem.
A, ona chce iść ze mną dalej, widzowie. E, co robić, co robić, co robić? No dobra, no to idziemy z Rumi w takim razie tutaj. E, muszę tu coś wymyślić. Ona jest we mnie taka zakochana, widzowie. E, chodź, Rumi, podjedziemy sobie jeszcze samochodem. E, i...
Ale super.
i... E, no to jedziemy, widzowie, z Rumi do, do naszego domku, tak, Rumi, jedziemy sobie o tutaj.
Tak, to nasz domek już.
Tak, to jest nasz domek już, o, proszę bardzo. Jedziemy sobie, ona tutaj siedzi, patrzcie, ale jak sobie siedzi, o, proszę.
O, la, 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 la.
O, o dziadek się w nas, o nie, dziadek!
O, o, o,
E, Rumi, co my zrobiliśmy?
o, pomoże!
E, e, o nie.
Pomoże! O!
Dziadek, wstajemy, o, pomogę ci, o, wbiegłem w nasz samochód, dziadek.
O! O!
Ej, jaki bogaty ten dziadek, spójrz na niego.
Jaki bling bling, co to za zegarek?
Tak, dziadek.
O, y, proszę, co wy, czemu mnie potrąciłeś?
E, przepraszam, dziadek, znaczy ja jechałem tylko samochodem, a ty tak wybiegłeś tutaj i uderzyłeś.
No, bo, bo nie uważasz na drogę, jak jeździsz, młodzieńcze.
E, uważam, uważam, tylko ja jechałem tutaj z moją koleżanką Rumi i... i...
O, a wy jak wy ślicznie wyglądacie razem. Kiedy ślub?
E, co, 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 co? Nie, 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 dziadek, to, to nie...
Ślub, dobre pytanie!
E, nie, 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 dziadek, no co ty mówisz w ogóle takie rzeczy? No, e, myślałem, że masz doświadczenie.
No co, no kiedy ślub? No co, he, zobacz.
Jaki ślub? Nie będzie żadnego ślubu! E, dobra, Rumi, chodź do domku, bo ten dziadek gada jakieś dziwne rzeczy.
Jak to nie będzie żadnego ślubu?
Czekaj, proszę, młodzieńcze, na ślub, proszę, na ślub.
E, na ślub, o, to, o, ej, dziadek nam daje kasę na ślub, co? Wow, dobra, weźmiemy.
Masz na ślub, a na razie.
E, dziękuję, dziadek. Ej, widzowie, dziadek nam dał pieniądze na ślub, ale ja nie chcę żadnego ślubu, jeszcze ja nie jestem gotowy. E, co?
E, dobra, Rumi, chodź do domku, chodź do domku. Okej, w porządku, wejdziemy tutaj do domku. E, chodź, pokażę ci, e, ci moją pracownię i wszystko. Ej, widzowie, prawda, że mam fajną pracownię? Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli się zgadzacie, że mam fajną pracownię, bo ja tutaj mam takie różne wynalazki. Patrzcie, mogę zrobić tak i zrobić tutaj skrzynkę, żeby była. Bam, bam, bam. Teraz chowamy. O, tutaj mam takie coś, że nam wylatuje na przykład o elytra. E, tutaj mam o takie coś. Widzisz, Rumi, fajne, prawda?
Super, wow, ale mi zaimponowałeś.
Tak, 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 Rumi, no. E, już, e, wiesz co, już jest późna godzina, może wracaj już do domu.
No poczekaj, mam dla ciebie jeszcze dwa fajne prezenty.
Dwa fajne prezenty, ale jakie, o czym ona mówi, widzowie, jakie prezenty?
Jeden, jeden to jest ten kwiatek, który znalazłam. On jest taki, taki niebieski jak ty.
E, niebieski kwiatek, o, dziękuję, dziękuję ci bardzo za tego kwiatka. E, a drugi prezent?
A drugi to buziak. Chodź tutaj.
E, co? Nie!